Ja z rodziny zastępczej mam same dobre wspomnienia i to dotyczy całej tej ekipy. Po prostu to czasem się tak zdarza, że pojawi się taki zestaw ludzi, którzy są wzajemnie twórczy, którzy lubią ze sobą pracować i lubią ze sobą spędzać czas, a to przecież zajęło wiele lat. No i efekt był bardzo dobry, bo ja <laughs> śmieję się, że odcinam kupony sympatii widzów do dziś, mimo że przecież to było tyle lat temu, ale nadal istnieją jakieś fankluby tego serialu gdzieś w przestrzeni internetowej i czasem powtarzane są sceny tam jakieś cytowane. <laughs> Ja pełna zdumienia to oglądam, w ogóle nie pamiętam, że coś takiego kręciłam. <laughs> Także ucieszyłam się, kiedy Jurek Gudejko zaproponował nam tę pracę, mimo że ta sztuka to są inne role i to nie ma nic wspólnego z Alutką i Jędrulą, poza tym, że to właśnie my wcieliliśmy się w postaci tej sztuki. Tu są zupełnie inne zależności, ale sympatia, jaką się darzymy prywatnie z Tomkiem i taka umiejętność pracy, która nam się zdarzyła po tak tylu latach treningu na planie, myślę, że ona tutaj też zaowocowała, że to spotkanie było też dla nas dużą przyjemnością.
A czy po tej rodzinie zastępczej utrzymujecie ze sobą kontakt? Co jakiś czas dzwonicie, gdzieś się spotykacie?
Nie, myśmy nigdy się do tego stopnia nie przyjaźnili. Zresztą chyba nikt z nas się nie przyjaźnił, tak mi się wydaje. Nie. Tak, myślę, że prywatnie jesteśmy z innych kręgów towarzyskich. I w trakcie trwania tego serialu też nie spotykaliśmy się poza planem z nikim z tej ekipy. Natomiast to mi się wydaje niezwykle zdrowe, bo potem, kiedy spotkaliśmy się w pracy, to mieliśmy sobie co opowiadać. <laughs> Każdy przychodził z jakąś nową opowieścią. Ja staram się w ogóle, żeby w pracy było miło, bo to zajmuje tyle czasu w moim życiu ta praca, że jednym z jej atutów jest to, że nie tylko efekt się liczy, ale też żebyśmy się tak nie umordowali wzajemnie ze sobą, spotykając się, więc tak, no na ogół staram się wszystko zrobić, żeby praca ze mną była przyjemnością.